Pomimo dosyć dużych obaw handlowych na świecie, jednym z najmocniejszych rynków surowcowych w tym momencie jest rynek niklu. Metal ten w sierpniu zyskał ponad dwadzieścia pięć procent, natomiast od początku tego roku zysk na tym metalu wynosi już ponad siedemdziesiąt procent. Z czego wynika tak spory wzrost cen tego metalu? Wynika on przede wszystkim z tego, że mamy do czynienia z bardzo niskimi zapasami. Te zapasy dosyć mocno spadły i obecnie są najniższe od dwa tysiące trzynastego roku, co pozwoliło wzrosnąć cenom do najwyższych poziomów od dwa tysiące czternastego roku, które wynoszą nieco poniżej osiemnastu tysięcy dolarów za jedną tonę. Warto wspomnieć również o ostatniej decyzji Indonezji, która zdecydowała się na przyspieszenie banu na eksport rud niklu. Ten ban będzie obowiązywał od końca bieżącego roku, co ma pozwolić na stworzenie takiego międzynarodowego huba produkcyjnego baterii właśnie w Indonezji. Indonezja chce wykorzystać rosnący popyt na nikiel, który to jest związany z produkcją samochodów elektrycznych. Nikiel jest wykorzystywany w coraz większej ilości baterii, dlatego popyt również rośnie właśnie na ten metal, choć głównie w tym momencie w dalszym ciągu popyt wynika przede wszystkim z sektora stalowego, dlatego jest pewne ryzyko związane ze spowolnieniem gospodarczym. W momencie, kiedy Chiny spowolniłyby bardzo mocno lub mielibyśmy do czynienia z twardym lądowaniem, wtedy oczywiście popyt na nikiel dosyć mocno by spadł. Natomiast biorąc pod uwagę kwestie związane z podażą, raczej nie powinniśmy się spodziewać wysypu tego metalu w najbliższych kwartałach, dlatego presja na wzrosty powinna się utrzymać.